Witaj, opowiem Ci historię o zającu, który wybrał się w kosmiczną podróż. Słuchaj uważnie, zapamiętaj jak najwięcej szczegółów i opowiedz tę historię mamie lub tacie. Zając Eustachy od wczesnego dzieciństwa pasjonował się astronomią. Codziennie, kiedy jasne słońce ustępowało miejsca srebrnemu księżycowi, rozemocjonowany Eustachy kierował wzrok ku gwiazdom i planetom. Pasja zająca przeradzała się w obsesję. Obserwacja nieba przez teleskop przestała go satysfakcjonować. Postanowił choć raz na własne oczy, z bliska, zobaczyć te kosmiczne cuda. Eustachy rozpoczął budowę statku kosmicznego. Co dnia sąsiedzi słyszeli niezwykłe odgłosy dochodzące z jego piwnicy. Stukanie, zgrzytanie, przesuwanie. Zaciekawieni zaglądali przez wąskie szpary, zadawali pytania, ale zając nie zamierzał zdradzić tajemnicy. Po kilku miesiącach hałasy ucichły. Na placu przed domem zająca zgromadziło się mnóstwo zwierząt, bliskich i nieznajomych. W osłupieniu spoglądały w stronę piwnicy, z której naraz wynurzył się konstruktor wraz ze swoim dziełem. Na wózku Eustachy wiózł rakietę kosmiczną. Owoc wielomiesięcznej pracy został pokazany światu. Ale sedno sprawy miało dopiero nastąpić. Statek kosmiczny zajął miejsce na placu, a Eustachy dostojnie przemówił. Drodzy koledzy, ja, zając Eustachy, postanowiłem zwiedzić Układ Słoneczny. Kiedy wrócę, zdam wam dokładną relację z tego, co zaobserwowałem. Do zobaczenia, będę za wami tęsknił. Zdumione zwierzęta nie zdołały wydobyć głosu, kiedy zając w jednej sekundzie wskoczył na pokład statku. Coś zazgrzytało, zafurczało i rakieta wzbiła się w stronę nieba, ale niezbyt wysoko. Skrzydło statku zahaczyło bowiem o wystającą gałązkę sosny rosnącej za ogrodzeniem. Wskutek niespodziewanego hamowania Eustachy uderzył głową o kierownicę z taką mocą, że w chwilowym zamroczeniu ujrzał wirujące przed oczami gwiazdy. Statek kosmiczny obsunął się po gałązkach i spadł na trawę, rozbijając się na cząstki. Zatrwożone zwierzęta ruszyły natychmiast na pomoc. Ku ich zdumieniu zając zamrugał wesoło powiekami i rozpromieniony z nieco mglistym spojrzeniem rzekł podekscytowany.
Byłem w kosmosie i zobaczyłem je. Zobaczyłem je z bliska. Co zobaczyłeś? Pytały zaciekawione i nieco zdziwione zwierzęta. Zobaczyłem gwiazdy, z zachwytem w głosie odrzekł zadowolony Eustachy. Wyjaśnię teraz trudne wyrazy. Pasjonować się to bardzo się czymś interesować, mieć pasję. Astronomia to nauka o ciałach niebieskich, ich budowie i ruchach. Rozemocjonowany, czyli wzruszony, podniecony. Obsesja, prześladująca kogoś uporczywie myśl, natręctwo. Satysfakcjonować, czyli zadowalać, dawać uczucie przyjemności. Podekscytowany, pobudzony, podniecony. Odpowiedz teraz na pytania. Jaką pasję miał zając Eustachy? Na jaki pomysł wpadł zając? Co powiedział Eustachy swoim zgromadzonym przyjaciołom? Co się wydarzyło podczas lotu zająca? Dlaczego zając był zadowolony po nieudanym locie? A teraz twoja kolej, opowiedz historię po swojemu. Pamiętaj, że historia jest wręcz nafaszerowana wyrazami z sy, z, cy, dzy. Pilnuj języka tak, by nie wyskakiwał za ząbki. Powodzenia! Do jutra!